Czeka mnie naprawdę bardzo dużo pracy przy tym Ursusie, ale w końcu za to się zabieram, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale na samym początku, bo nie może on tak stać, naprawdę. Jest tu kupę roboty, jak widzicie, Janina zniszczyła go naprawdę doszczętnie, ale nie pozwolę na to, widzowie, żeby Ursus, żeby to był po prostu koniec tego Ursusa. Ja nie wiem, nie wiem za co tu się zabrać tak na dobrą sprawę, od czego zacząć i tak dalej. W ogóle, żeby nie pamiętać już tej sytuacji, ojej, jak to wygląda tutaj z przodu. Żeby nie pamiętać tej sytuacji, widzowie, jak to wygląda, będę musiał go przemalować. Na jaki kolor, widzowie? No standardowo chyba przemalujemy, tak myślę, go na żółty, jeszcze w sumie wyjdzie, ale chyba na żółty, coś tu się podziała. No nie mogę na niego patrzeć, naprawdę, ja widzowie nie mogę na niego patrzeć, jak on jest w takim stanie, dlatego w końcu na niego się zabie- za niego się zabieram. W ogóle tak myślę, żeby tu jeszcze filtr dać przez machę, także to fajnie by było, w sumie fajnie będzie to wyglądać. Zobaczcie go, jak wygląda on teraz, bo dla was za chwilę już on tak nie będzie wyglądać, a dla mnie no to no zajdzie mi z tym sporo czasu. Yy, ale nagrywam to taki początek pracy, żebyście zobaczyli, jak wygląda przed, jak wygląda po. On będzie nie do poznania, mam nadzieję, że uda mi się go do porządku trochę yy, ten. I silnikowo, tak z tego co już zdążyłem sprawdzić, chyba nic nie ucierpiało. Ale jeżeli nic nie ucierpiało, silnik jest ok, to zrobimy, widzowie, w nim chip na dwieście jakoś koni, nie? Myślę, że jest to do osiągnięcia na spokojnie. Zrobimy jakieś dwieście koni z niego. Jak się uda, to będzie super. To wam powiem po prostu, jak już wam go pokażę, jak będzie wyglądał już po tym remoncie. Także widzowie, życzcie mi powodzenia, zresztą zaraz zobaczycie, jak to wyszło, nie? Albo może być tak, że zaraz po cięciu zobaczycie i ja powiem, że jednak się poddaje i jedzie Ursus na złom. No też tak może być, bo nie wiem, co tu wyjdzie. Ale widzimy się po krótkim dla was cięciu, a dla mnie no to kupę czasu, nie? Ale zabieram się już za robotę. I widzowie, witam was po krótkim dla was cięciu. Ja specjalnie założyłem to samą koszulkę, co miałem wtedy, jak nagrywałem ten początek. Specjalnie poszedłem do fryzjera, żeby widzowie yy, ostrzyć się tak samo, żeby było takie fajne, płynne przejście. Ja jestem, widzowie, starszy jakieś pół roku od poprzedniego nagrania. Eee, ale myślę, że wyszło git, ogólnie Ursus. Słuchajcie, tutaj poszła taka koncepcja na niego. Został zmieniony kolor, udało się, powiem wam, zdradzę wam, udało się go zremontować. Wyszło pewnych elementów, zobaczcie, tu koguty już są odpalone, zaraz wam go pokażę, o tam on się kryje. Wyszło pewne, pewne sprawy wyszły, byłem zaskoczony niektórymi uszkodzeniami i tak dalej, ale udało się, było to kosztowne, ale Ursus, widzowie, chodzi. A co najlepsze z tego wszystkiego, nie wiem, czy tam pół roku, jak to nagrywałem wcześniej, czy yy, widzowie, udało mi się powiedzieć, że tam chi-, chip będzie też robiony. To również się udało. Ursus ma teraz jakieś dwieście koni.
Wygląda w ogóle totalnie inaczej jak wcześniej. Eee, no moim zdaniem wygląda naprawdę ciekawie, wygląda zjawiskowo, przede wszystkim będzie przyciągał na pewno wzrok, a o to mi chodziło, widzowie. Dzisiaj zobaczymy też reakcję Janiny na to, mam nadzieję, że jest znowu, to do niej pojechał i zobaczymy też oporowe testy tego Ursusa. Ja, widzowie, nie chcę przedłużać chyba, nie mogę się doczekać po prostu, aż wam to pokażę. trzy, dwa, jeden. Oto on! Ursus szesnaście czternaście, widzowie! W kolorze teraz y, takim. Felgi, widzowie, jak u Grzesia y, w Ursusie. Y, no fajnie, fajnie to wygląda ogólnie ten czerwony. Chociaż w sumie zastanawiam się, czy to zostawić, bo powiem wam, że zabrakło mi farby. Y, I dlatego tak to w ogóle wygląda, te, te czerwone. Kiedyś z Bemki jeszcze mi została czerwona farba taka. No i, no i tak to wygląda. Nie wiem, czy to zostawimy, bo możliwe, że to zmienimy w ogóle tak po prostu w ciemny kolor, żeby on był taki trochę agresywny. Albo w ogóle to dać na ten taki, taką kość słoniową, czy nie wiem jak to, jak to tam, trochę tak się nazywa. Jakieś naklejki dodałem z Ursusika, e, filtr oczywiście, tak jak wam wspomniałem, to dodałem, tu logo Ursusa z przodu, e, tutaj to do przodu, tego tuza też, e, czekajcie, zobaczmy tutaj teraz z tyłu. No z tyłu, no chlapacze, nie wiem czy były one wcześniej, chyba aż takich długich to nie było. E, do, zostały dodane dwa koguty i oczywiście stroboskopy. Czekajcie, gdzie mam telefon? Tu jest. Halo.
Cześć, Jarek.
Słucham.
Janinka z tej strony.
Czego?
Wiesz, chciałam ci opowiedzieć historię.
No.
E, wracam z tych targów, byłam na targach. Wiesz,
A, na, na targach byłaś. No dobra, dobra, dobra.
no byłam.
To ja zaraz, ja zaraz ten, ja zaraz przyjadę, dobra?
Nie, ja ci opowiem, bo jestem zbulwersowana, rozsierdzona.
No, ale tu przyjechać do ciebie?
No to przecież, ale ci opowiem teraz.
No, mów, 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 co tam się wydarzyło?
Wściekłam się.
No?
Bo tam były te youtubery różne.
No, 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 no.
I wiesz, e, miałam nieprzyjemną sytuację.
No to opowiedz coś, Janina, o tym, co się stało.
No sobie stoję, się przywitałam i podchodzę do tych dwóch youtuberów.
No, okej, i, ko- i co się, i co się wydarzyło?
No i patrzę, a oni tak gapią się.
O?
Przygar... Tak przygarbili się, pozycja diabła i zaczynają na mnie krzyczeć. Wiesz jak?
Wow. No jak?
Eee, wyjmij mi z uszu, wyjmij mi z uszu, diable!
<laughs> Ja nie, no to dobrze ci powie- dobrze ci powiedzieli, no.
I ja...
Wyjmij ten miód z uszu w końcu.
Nie, to niedobrze. Oni mnie tym normalnie terrorowali.
No i dobrze, i bardzo dobrze. No ja ci mam w ogóle coś do pokazania, zaraz przyjadę.
Dobra, ja ci... Ja ci później jeszcze to opowiem, bo normalnie taka jestem wściekła, że powiem ci z tej złości. Wiesz co?
No.
Wróciłem do domu i pierwsze co, Wziąłem tak, łyżka, mała, a później sobie mówię, o nie, kurwa, nie będą mnie rządzić.
A?
Chochlę wzięłam od zupy, słoik i całe, cały słoik tego miodu i herbatę raz zaparzyłam.
Mhm.
Dawaj, chodź.
Yy, to, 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 to dobra, to, to ja w sobie piłem, to nie, nie, nie chcę tej herbaty.
Dobra, czekam, cześć.
No, no pa. Ja pierdzielę, widzowie, ona mi, bo ona ma taki słoik ogólnie, w którym tam zbiera ten miód z uszu, bo ona lubi sobie z tym herbatę słodzić, tylko tak nie do końca ten miód jej to kurde słodki, no. Ale... Dobra, nie, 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 nieważne, zaraz do niej pojedziemy, ona w ogóle nie wie, że ja wyremontowałem już tego Ursusa. Zobaczcie, wygląda się, prezentuje się tak, no, felgi ogólnie tak, no nie wiem co z tymi felgami. Widziałem u, te, u Grzesia to, tak mi się to spodobało, widzowie, dlatego tak pomalowałem, ale nie wiem, czy tego nie zmienię po prostu na jakieś może takie jaśniejsze, czy coś. Ale to jest kwestia, wiecie, do ogarnięcia. Stroboskopy dodałem, żeby fajnie się prezentował oporowo, bo ostre ducie na kogucie musi być. Dwa koguty. E, oczywiście, tu kabina i tak dalej też musiałem pogarniać, podokupywać. No fajnie to wygląda, widzowie, fajnie. Oponki też konkretnie tu siedzą. No myślę, że myślę, że dobrze, dobrze to wygląda. Ja jadę do Janiny, bo chcę jej to koniecznie pokazać. No i widzowie, będzie trzeba go przetestować, bo ma zrobiony chip tuning. No i widzowie, dzięki temu ma ponad jakoś, znaczy no ponad, no jakoś dwieście, dwieście koni. Ja to czuję nawet jak nim jadę, bo szczerze, naprawdę czuć to, nie? Czuć to. Tutaj wydech to został ten sam, ale czuć, czuć ten opór, czuć to, widzowie. Czuć to w kościach, fajnie, fajnie, fajnie. No i ten kolor w ogóle ciężko teraz będzie mi się do tego przyzwyczaić, bo on zawsze był czerwony. Teraz taki złoty, taki kurczę widzowie, może żółty, no taki żółt, żół, żółciasty, nie? Fajny, fajnie, fajnie mi się to podoba. Troszkę musiałem zmiany zrobić, żeby... Też widzowie nie pamiętać o takich przykrych tych sytuacjach. Gdzie ona tam pojechała? Na moje podwórko, tym swoim kurde zetorem na negatywie. Jeździ, jeździ tylko! Nic nie robi, tylko jeździ. O, przyjechała z zetorem na negatywie. Ten tuning to mi się... Dobry!
No cześć, Jarek. A z czym ty przyjechałeś?
No czy... No...
No, pożyczyłeś?
Tak się składa, że naprawiłem tego, co ty mi zepsułaś. Gdzie ty jedziesz? Ej, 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 ej! Gdzie ty jedziesz? Halo! No co, o co ci chodzi? To powinna się cieszyć!
Jadę wyjąć se mi... Wyjąć se mi z uszu, chyba, bo źle słyszę.
Powinna się cieszyć? Wyjmij ten miód z uszu. To jest po pierwsze, a po drugie...
Diable! Ty mnie wypuszczaj!
A po drugie... Yy, zaraz ci niedługo podeślę fakturkę, ile wyszło tam za wszystkie części, za naprawę i tak dalej.
Powiedz szczerze, to nie twój, powiedz szczerze, powiedz szczerze.
Nie, no mój, no i... A jeszcze tak mało, zapomniałem, zapomniałem powiedzieć, mało tego. E, zrobiłem chip tuning, w nim ma około dwustu koni teraz.
Na pewno nie.
Ma dwieście koni jakoś, no mniej więcej, no jak robiliśmy chipa, chipa to, to dwieście mniej więcej ma tam, nie? Tutaj, przepraszam za ten dźwięk.
Nie, no ty masz więcej stroboskopów teraz.
No, no więcej stroboskopów mam teraz.
No ja mam dwa, ty specjalnie dałeś cztery.
No specjalnie dałem cztery, żeby było.
Ma to.
Ma to! Ci dam matę, ty.
Powiedz, to nie twój, pożyczyłeś.
No mój, mój, poczekaj, zaraz go ja tylko pod gruber podczepię, jak on będzie... O kurde, tylko boję się, wiesz co? O ten gruber, że go rozerwę.
Nie! Nie! Stój!
Tylko nie wiem, czy tych opon widzowie jeszcze szerszych tu nie dać do tego Ursusa.
Czekaj! Poczekaj, stój! Nie! Stój!
No.
Diable, zgnieciesz mi nogi! Uff.
Dobra, no co tam?
Stestujmy go!
No stestujemy, ja jadę właśnie na pole testować.
Nie! Z moim!
Jak z twoim?
Z moim go stestujmy!
To dawaj linę! Jedź po linę.
Dobra.
Jedź po linę, ja w tym czasie może gruberem tu przyjadę, co?
Chodź z moim go stestujemy.
No to przetestuję, a masz linę? Ale widzowie, dla niego taki gruber to nie będzie żadne zaskoczenie, tak szczerze mówiąc.
Będę miała. Ale co sądzisz o tej sytuacji, co ci opowiadałam?
No powiem ci, Janina, no cóż, no kurde, no nie wiem, może...
Za diabły, nie?
Może mówili coś do ciebie, może, ale nie, może mówili coś do ciebie, ty nie, nie usłyszałaś, no to ci powiedzieli, żebyś mi z uszu wyjęła, no to... Bo do ciebie czasami się coś mówi, a ty nie słyszysz, no, no normalna sytuacja, no.
No może tak.
Możliwe, kurde, widzisz, ty tak patrzyłaś.
Ale on normalnie ze słoikiem do mnie podszedł.
A, no to widzisz, może, kurde, bo ty gadasz o tej herbacie, tak? O tej herbacie, no nie wiem, no. Tak chwalisz to herbatę swoją.
Kurczę, może...
Ty na następne targi to weź trochę tego słoika z tym miodem.
Wezmę!
Weź, weź, weź.
Wezmę!
Dobra, dawaj, poczepiej.
Dobra.
O, jak szarpnę to tylko raz, nie? A, podczepiłaś. Pierwsza klasa, <laughs> nie?
<laughs> Diablica.
Ma to.
Ej, zawczepno!
Zobacz, zobacz.
Falstart, falstart, falstart!
Dobra, dawaj, na trzy cztery się rozpędzimy, dobra? Poczekaj, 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 ja cofnę. I na trzy cztery będziemy startować yy, opór, dobra? Poczekaj.
Dobra. Na miętkiej linie, na miętkiej linie.
Poczekaj. Na miętkie linie, dobra, no.
Dawaj się oponami stykniemy.
Dobra, dawaj. I na trzy cztery.
No.
trzy, cztery. O!
A, a, biorę cię!
Mój, mój idzie, mój idzie!
No.
A ile twój ma koni?
Nie, dobra. Falstart, falstart, jeszcze raz.
To był full start.
I zobacz, i kto kogo ciągnie, kto kogo szarpie. Dobra, jeszcze raz.
To jeszcze raz. Ja pierdzielę, jaki ten twój ciągnik tak negatywnie.
No, mów.
Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
A, a idzie, idzie!
Ej, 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 ej! Falstart, falstart był!
Ha! Idzie, idzie, idzie! No dobra, trochę wczeсно dałam.
Na trzy cztery miało być.
Dobra.
Dobra. Ej, no, powo- powoli. Poczekaj, tylko ja nie wiem, czy nie mam zabiegu za dużego. Dobra. Trzy, cztery.
A, a, a.
No ale to był, kurde, trochę falstart.
Dobra, jeszcze raz.
Czekaj, czekaj, ja muszę chyba bieg. Dobra. Trzy, cztery. <laughs> O, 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 o!
A, a, a.
I co? I co, kabucho? I co?
<laughs> Idzie śmierdziel.
Dobra, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz wytestujmy. A zaraz na napiętej linie.
Dobra.
Dobra, trzy, cztery.
Dobra.
<laughs> I zobacz, jak rusza szybko, ale to i tak nic nie da. Bieg, jak ja dobry bieg w końcu mam.
<laughs> O, dobra, dobra.
Dobra, stój, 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 teraz napnij linę. Czekaj, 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 napnijmy linę. Dobra, no. Dobra, tak o niech będzie.
Szmato, nie targaj mną.
Trzy, cztery. O, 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 o!
Dobra, mam tego dosyć. Mam tego dosyć.
O, o, napisałem, kochanie, filmowe role nad ranem.
Ty jesteś, jesteś taka cwana matadorko, to chodź i sprawdź moim John Deerem.
No to dawaj, poddawaj go, dawaj, no, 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 lecisz. Lecisz po tego John Deere'ka, no. No dawaj.
No to patrz. Nie zostawię na tobie suchej nitki.
No, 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 lecisz, lecisz, lecisz.
Od, odpnij mnie.
No lecisz.
To odpnij zestaw, zobacz jak cię wytargam.
No lecisz. No lecisz, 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 lecisz.
Cię wytargam za łeb tym John Deerem.
No to odstaw najpierw to gówno.
Aż, aż ci miód z uszu wyskoczy, frajerko.
Dobra, dawaj, to, to środztwo.
<laughs>
Dawaj tu, no, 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 dawaj, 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 no, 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 lecisz, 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 dobra. No i dawaj, na, trzeba na, napiąć linę. Czekaj, bo zgłos.
Dobra.
Czekaj, bo traktor zgósł. Traktor zgósł!
Aha, aha. Cię rozerwę cię. Kabina zostanie mnie, kurde, na linię tylko.
O, nie wiem, czy dasz. Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
<laughs>
Stój! Dobra, dawaj na trzy, cztery, no. Trzy, cztery.
Dobra. <laughs> Człowieku, cię targam jak łacha po tej drodze.
A ile ty masz tam, masz tam koni?
W tym Johenderze?
No?
W tym czy w którym?
W tym.
W tym, co siedzę.
No, ile masz tam koniów?
No to w tym, co siedzę, to mam sto dwadzieścia.
Serio? Ale tu inne rozłożenie masy, dobra, dawaj.
Tak.
Trzy, dwa, jeden.
A wiesz, ile mam w tym Zetorze?
No, ile?
No to w tym Zetorze to mam kilka.
Dobra, dawaj, dawaj, na trzy, cztery. Trzy, cztery. No nie, nie ma szans. Dobra, nie ma szans.
I stroboskopy ci nie pomagają, ty.
<laughs> Ty to może przez te stroboskopy, kurde, nie, nie szło, bo...
Jo, za trzy konie ci odejmu.
O, zobacz, jak cię targam.
Ta, to czekasz, ja bieg rzucę, patera, no targaj.
O kurde. No? Nie, mocny, ty John, niemożliwe, że on ma sto dwadzieścia chyba.
To on ma sto dwadzieścia, no to zobacz oznaczenie. sześć sto dwadzieścia M.
Dobra, bo opony poobdzieram. Poczekaj, dawaj jeszcze raz. Ostatni tylko raz.
No.
Trzy, cztery. Kurde, no nie ma, nie ma chama, nie?
No bo on więcej waży, wiesz? Mocy ty masz dużo, no zobacz, koła ci się kręcą.
No może i tak, dobra.
Tylko ja mam obciążnik z przodu.
Idź po mojego New Hollanda.
A po co?
Przetestujemy.
Z Ursusem?
No.
<laughs>
Idź, ja tego twoje, to twoją skorupę tu schowam.
Ale jaja. Ty, skorupał.
Widzowie, może dlatego, że lina tu była tak? No idź, idź, dawaj. No i co <laughs> zrobiłaś?
<laughs>
Ale zabawne. Skorupo. Dawaj, podjeżdżaj. No New Holland to raczej, kurde...
A co? A czego linę przypiąłeś drugą stroną?
Ale powiem ci, że New Holland to raczej, kurde... Powiem ci, że no może nie dać... Znaczy, znaczy że na pewno da radę. Dobra, dawaj.
Dobra, no, dawaj.
Trzy, cztery. A co ty robisz?
No, daj gaz.
Niemożliwe.
Serio, nie daje rady padaka.
Nie mów, niemożliwe.
O, ale targasz go człowieku tym Ursusem.
Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
No.
O. Nie, tobie coś się z tymi przełącza ci te biegi, czy co ty robisz?
No nie, no weź jeszcze raz, no.
Dawaj, trzy, cztery. No nie ma szwanca.
Ale ciąg, człowieku, ale ty, ale masz słabe te ciągniki.
Dobra, weź! Nie, no weź na serio.
<laughs> No to dawaj, no.
Dawaj, trzy, cztery. O, o! Nie, no New Holland to jest kurde New Holland!
<laughs> Nie, ja po prostu gaz puszczałam, celowo.
Zaraz, czekaj. Dawaj, po, a dawaj, po, a dawaj, yy, podłączymy teraz tego. No? Czekaj, ja Ursusem odjadę. Dawaj, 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 dawaj tego New Holland. Znaczy tego John Deere'a twojego, no.
Człowieku, rozerwę cię. To ci mówię.
No dawaj tego. No, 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 dawaj, dawaj.
To ci mu... To ci mówię od raz.
<laughs> Że co, że ty mnie tym John Deere'em rozerwiesz?
Rozumiem cię.
O ja pierdzielę, widzowie.
To, to ci mówię od raz.
Nie, ja chcę to zobaczyć, czekaj, to ja muszę to zobaczyć.
Nie, słuch,
Młody raz mnie to mówisz?
suchej nietki na tobie nie zostawiam.
<laughs> Dobra, dawaj. Czekaj, czekaj, tylko ja cofnę do tyłu. Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
A, to ty mówisz tak, trzy i ty już jedziesz, frajerze.
A, no to czekaj, no dobra. Dobra, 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 no, no, no możesz mówić ty.
Cztery.
No i co ci to dało?
A, a, ty.
Ej! Niemożliwe!
Ho, ho, ho.
<laughs> Nie! To jest niemożliwe!
Zaraz kabina zostanie. Zaraz kabina.
Nie, poczekaj, ja, ja przeciągnę. O kurde, nie można.
Nie przeciągniesz mnie.
Nie, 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 to... Czekaj, to widzowie. Przeciągam, czy my w miejscu stoimy?
W miejscu.
Nie, nie odpuszczę do końca odcinka, nie odpuszczę.
Ale to, to zaraz na felkach będziemy się ślizgać.
Dobra, to co? Odpuszczamy i jeszcze raz rura?
To ty pierwszy.
Ty pierwsza.
Ty pierwsza.
No ty pierwsza. Na trzy, cztery, odpuszczamy.
Trzy, cztery! A, ty później odpuściłeś i co? I teraz ja...
Nie, ale ja nie... Nie, nie będę gadał, że ja wygrałem.
Dobra, no.
A ty masz na automacie czy na ręcznej?
No to macie.
O ty mendo, to poczekaj. Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
Gotowy?
No ale co to miał być za start? I tak ci to nic nie dało.
A tobie?
O. Zara będzie po tobie, zara będzie po tobie. Ty! To jest dla mnie dziwne, że ten, ten John Deere ma jakiegoś chipa, to jest niemożliwe.
Nie, nie ciągniesz.
Nie ma szans, żeby taki...
On nie ma, on nie ma hipa.
Ale to nie ma szans, żeby tak... Ty, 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 ty! Czekaj, oszustko krętaczko!
Co?
O, ty oszustko krętaczko z obciążnikiem?
No ale to ci mówiłam przecież, to nie ukrywałam tego. No tak ty założysz obciążnik, to mnie targniesz.
No to... A, ty kurde, byś się szczyciła!
<laughs>
O ty kurde mendo, poczekaj, ja jadę po obciążnik, widzowie, jak ja obciążnik założę, jak ją chapnę, to cię rozerwę.
No tak, ty teraz... No tak, ty będziesz się szczycił, bo ty pięć ton zaczepisz, tak?
To ja cię chyba, nie wiem, ro rozerwę cię normalnie, jak ja to obciążnik założę. Tylko poczekaj, gdzie jest ten kurde, ten walniejszy? Gdzie jest ten walniejszy? Uuu, czekaj ta widzowie, ja go znajdę. Teraz nie ma szans.
Dawaj, paniaczku, co ty myślisz, że sobie założyłeś tego i tamtego? Ty kochanie?
Jak ja do tamtego bym obciążnik założył, tego John Deere'a twojego.
No.
Moment bym chapnął.
Jak ja bym taki założyła, to bym zobaczył, bym szła.
By szła. Tralalelo, tralala.
Bym rozerwała cię.
Dobra, czekaj, zaraz no to przetestujemy. Facjato. Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
No.
Kobieta! Ja
Ale to sobie, ale to, to sobie możesz tak.
A ja pierdzielę, jak żart...
No to tak sobie...
O ja pierdolę, szarpnąłem ją jak burosukę.
<laughs>
O, o, widzieliście to? Jak poszło?
A ci miód z uszu wyskoczył, człowieku.
O kurde, nie, dobra, jeszcze raz, ja pierdzielę, to już tak się <laughs> szarpnąłem, że bo, boję się, że coś ci w kręgach walnęło. Nie wiem, czy ty dalej chcesz, nie wiem, czy ty dalej chcesz, żebym cię upokarzał.
No dobra, dawaj, jeszcze raz. Dobra, ale ja nawet nie opieram się o siedzenie. Połam mnie teraz, połam mnie.
Dobra, <laughs> dobra, dobra, trzy, cztery.
A!
Wow!
Ty, dobry, daj radę teraz, równo.
Zobacz.
Jest równo.
Ta, to jest równo, to jest równo.
Nie, nie, nie ma tego, nie ma dominacji. Jest równo, równo idzie.
Zobacz to, zobacz to, jak przeciągam ją. Zobacz to, jak przeciągam. Centymetr po centymetrze.
No nie oszukujmy się, ale zobacz, zobacz sobie, jakie ty masz koła.
Widzicie? Dobra, i teraz, czekaj, teraz stój, stój, stój.
Zobacz sobie, jakie masz koła, gnoju.
Jak szarpnę. O.
<laughs>
No, to widzisz, ale dobra, ostat, ostateczny test, dobra?
Patera.
Ale to, ale nie, nie chodzi mi o to. To już tutaj to nie ma co ci, nie ma co ci upokarzać. Urs, do Ursusa obciążnik da, bo zaczepię. Jeżeli Ursus wygra swoim John Deere'em, tak.
I co, i John Deere'em?
To jest zniszczona i to solidnie, nie? Powiem ci tyle, to jest, nie, to, to wtedy yy, oddajesz mi swoje gospodarstwo za darmo.
Wyprowadzam się wtedy. Pytałem w dupę, już miałeś okazję wygrać w wyścigu i co?
Dobra, to, to, wyprowadz, to, wypro, to wyprowadzasz się?
Skarżyłeś się, gnój.
Wtedy?
Wiesz, że on dęba stanie, ten Ursus, jak zaczepisz to obciążnik, czy nie zdajesz sobie z tego sprawy?
Zobacz.
Nie gadaj, jak on nie stanął dęba?
No jak miał stanąć dęba, ty? Ty wiesz, co to jest, kurde, za Ursus?
A ile ten obciążnik waży?
Nie wiem, nie pamiętam, ja go mam w krzakach, trzymałem tyle czasu już. Kiedyś za, na targowisku kupiłem. Dobra. Dobra, teraz dawaj tak. Trzy, dwa, jeden. Ale co to było? Ej, ale co ty zro...
Patrz, ciągnę w kotę, ale łatwo.
Ale co ty zrobiłaś? Falstart, boisz się? Lękasz się? Na trzy, cztery.
Może, może i się lękam, a co?
Ma być. Dobra. Trzy, ale co ty robisz? Halo! Nie ma czegoś takiego.
A.
Idiotko ty. Trzy, cztery. Nie, widzowie.
Nie masz szans tam, padlaku.
Powiem, ale zobacz. O! I idą, idą, idą.
Ej, zgas mi, zgas mi, gnoju!
Zobacz.
Zgas mi, padlaczko!
Uwaga, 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 czyżby wygrał? Czyżby <laughs> Ursus wygrał? No niestety nie.
Zgas mi! Gnoju!
Poczekaj, ta teraz ustawię na ręczno. Dobra. Dawaj teraz, no.
No jak, ale ty rozumiesz, że jak ty przestawiasz te gówna, to mi gaśnie?
Dobra. Poczekaj, no. Spokojnie. Dawaj, lecim. Nie no.
Łatwo.
Ursus nie, Ursus nie ma szans. Tu ci przyznaję. Ale twojemu John Deere'owi do New Hollanda to brakuje jeszcze daleko.
Do dupy to zrobiłeś.
Także widzowie, co?
Dobrze, wiesz co? Sobie tuninguj.
Wygraliśmy to!
Sobie tuninguj, zobacz sobie, jak ja kupię, to twoja dupa pęknie.
Fajny Ursusik. Co? Fajnie, do, teraz tak, pięćdziesiąt tysięcy poproszę za remont. Raz!
Ej, halo, tak, już Marzulka, lecę do ciebie, no, cześć, cześć.
Ej! pięćdziesiąt tysięcy powiedziałem!